Jedną z imprez towarzyszących są zawody wędkarskie. Ze mną jest pan Mirosław Winiarski, prezes koła wędkarskiego numer sto cztery w Siewierzu. Panie prezesie, wiele tych imprez wędkarskich się odbyło. Proszę mniej więcej nam opowiedzieć, od czego zaczęliście.
Jest to już nasze, nasze piąte zawody wędkarskie. Były, odbywały się zawody z Łodzi, odbywały się zawody dla dzieci. Także do końca roku mam tych, tych zawodów zaplanowane chyba osiemnaście. Wczoraj odbyły się zawody drużynowe. Też wyniki były takie no, zróżnicowane. Tych zer też tak samo było sporo, tak samo jak i dzisiaj.
Dzisiaj podsumowujemy trzecią część tych rywalizacji w ramach Dni Siewierza. I co tutaj dzisiaj się działo, proszę?
No dzisiaj zorganizowaliśmy zawody wędkarskie z okazji Dni Siewierza. Robimy zawody jeszcze gruntowe, z których też jest klasyfikacja generalna do Grand Prix, zawody spinningowe. No i w okresie zimowym odbyły się dwoje zawodów podlodowych, bo tyle nam aura pozwoliła, żebyśmy mogli to zrobić.
Zgadza się, bardzo dziękuję. Poza rywalizacją w zakresie wędkarstwa, dzisiaj również podsumowanie rywalizacji w tenisie ziemnym. Zanim jednak udamy się na korty w Siewierzu, zobaczmy jeszcze wręczenie pucharów z dzisiejszej imprezy wędkarskiej.
Pierwsze miejsce pięć tysięcy siedemset trzydzieści pięć punktów, Pasierb Rafał. Gratuluję.
Właśnie zakończył się otwarty turniej tenisa ziemnego. Ze mną zwycięzca. Gratuluję sukcesu. Czy było trudno?
Dziękuję bardzo. Było trudno, bo z roku na rok ten turniej jest coraz silniejszy i coraz bardziej oblegany. Widać tutaj po meczu finałowym, który był bardzo zacięty do samego końca i nie tylko i wyłącznie ten finał, ale także poprzednie mecze były bardzo ciężkie. Tym bardziej cieszy fakt, że po półtorej rocznej przerwie wróciłem i udało się po raz kolejny wygrać turniej o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Siewierz.
Tenis ziemny nie jest to najłatwiejsza dziedzina sportu, chociaż warunki tutaj mamy doskonałe do treningów, na pewno kosztuje to też sporo pracy, zgadza się?
Tak, tak. Tenis ziemny jest bardzo trudnym sportem, przede wszystkim z tego względu, że trzeba skoordynować kilka ruchów, tak? Bardzo duże znaczenie tutaj ma koordynacja ruchowa. Jeżeli ktoś bardzo późno zaczyna z tenisem, no to niestety musi się liczyć z tym, że na pewno nie wejdzie na jakiś wysoki poziom, tylko i wyłącznie będzie to poziom do gry rekreacyjnej, więc jeżeli ktoś chce grać w tenisa ziemnego, to tylko i wyłącznie trzeba Zaczynać już od młodych lat, jeżeli ktoś w przyszłości chce naprawdę zrobić jakąś karierę tenisową, prawda?
Bardzo dziękuję za to spotkanie, drodzy Państwo, a nam jeszcze zostało pokazać Państwu, jakie imprezy miały miejsce podczas drugiego dnia dzisiejszego święta. Zapraszamy do obejrzenia skrótu z dzisiejszych koncertów. Kiedy tereny wokół zamku powoli wypełniały się publicznością, my porozmawialiśmy z gwiazdą wieczoru. Drodzy mieszkańcy Siewierza, specjalnie dla Was na wyłączność spotkanie indywidualne z gościem wieczoru. Kabaret Nowaki. Witam serdecznie w Siewierzu.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, dobry wieczór.
E, wiemy,
No nie wiadomo, o której będzie emitowane, nie? To nie wiadomo, trzeba się zabezpieczyć.
a my jesteśmy telewizją internetową, więc w zasadzie...
No. Czyli dobry wieczór.
<laughs> No tak, to prawda. E, co dzisiaj na scenie? Takie podstawowe pytanie.
No to perkusja już stoi, widać. Yy...
Odsłuchy są, tak.
Tak, zastawkę jeszcze nasz Karol postawi.
Dużo reklam, światła,
Tak, to, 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 to będzie wszystko ładnie wyglądało, to trzeba poczekać, to się, to się rozbudowuje.
A z waszej strony?
A z naszej strony przywieźliśmy ze sobą ubrania, ciuchy, takie różne rzeczy.
A
Siebie przywieźliśmy też.
tak, ogórki.
ogórki mamy w słoiku.
Tak, o, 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 to
I
Mhm.
będą.
Zdążyliście coś już zobaczyć w Siewierzu poza tym zamkiem, który tutaj obok nas sobie stoi?
ten zamek jest bardzo interesujący i na ten czas y, y, emocji jest tyle, że musimy naprawdę sobie dozować, więc jest.
Już mamy... Tak, Kamil nawet już wymyślił, że to za tydzień będzie centrum handlowe.
Tak, jeszcze parę cegieł i już otwarcie centrum handlowego widzę jak na dłoni.
Problemów z dojazdem nie było, bo powszechnie się mówi, że w Siewierzu to korki i ciężko dojechać.
Właśnie ciężko było kogokolwiek spytać o drogę. To wszyscy chyba tutaj już przyszli pod scenę.
No cóż, drodzy Państwo, zapraszamy do tego, abyście zobaczyli fragment występu dzisiejszej Gwiazdy Wieczoru.
Nie, to jak, przepraszam, jak już przyjdziecie, to całość oglądajcie, tam fragment to bez sensu, to, to już całość.
Całość na miejscu, a fragment w naszej telewizji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Błonia Siewierskiego Zamku rozbrzmiewały na rockową nutę dzięki zespołowi Animate. Kolejna gwiazda to zespół Tacy Sami, który zaprezentował Lady Pank Show. Kiedy Maryla Rodowicz koncertowała w Opolu, to jej wierny śpiewający sobowtór pojawił się na tutejszej scenie.
Siąść do pociągu, byle jakiego, nie dbać o bagaż,
Nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamyk zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje na nie.
Wisienką na tym urodzinowym torcie naszego miasta był występ kabaretu Nowaki z lokalnymi akcentami.
Y, Proszę pana, bo ja bym chciała takie płytki, y, tylko inne. Y, żeby miały inny odcień i kolor. Ja sobie w gazecie znalazłam, zaraz panu pokażę. Moja melepeta za mną nosi.
Nie, to ja.
O, <laughs> o, o, widzi pan te prostokątne?
Tak.
To na pewno, żeby były właśnie takie, tylko bardziej y, kwadratowe.
Katie, ja już nie chcę tak żyć. Ja całego siebie poświęciłem pracy. Ale zrozumiałem, że jest ktoś przez duże K. Ktoś, kto potrafi przytulić, pocieszyć. Nie boi się wieczorem chodzić do tawerny w Siewierzu. Tak. Tak. Ktoś. Tak. Co się stało, komendancie?
Mamy bardzo poważną misję zagraniczną. Ale to jest Mission Impossible.
Jaki to jest mision?
Impossible.
Ale komendancie, ja z każdego misiona jestem w stanie zrobić pasibol. Przecież rzeki przepłynąłem, góry pokonałem, ciemnym lasem szedłem, z białym misiem nie sleepingowałem.
Ale John, tego jeszcze nikt nie dokonał!
Ale komendancie, czego jeszcze nikt nie dokonał?
Nikt jeszcze nie zrobił porządku ze stodołami w Siewierzu.
I tak kończymy relację z drugiego dnia obchodów pięćdziesiątych czwartych Dni Ziemi Siewierskiej. Jak zawsze było sportowo, muzycznie i rozrywkowo, a to dopiero początek przed wieloma imprezami plenerowymi, jakie zaplanowano na ten sezon w Siewierzu.
Dawaj, dziubala, chodź.